5:40, 6:40, 4:40. Podejrzewam, że o 5 otwierałem, jeszcze nikogo nie ma. Jestem gotowy, no bo dzisiaj jest ten dzień. Awizację w Edmonton mam o 3:15 czasu lokalnego, czyli o 5:15 mojego czasu. Także będę miał mniej niż 24 godziny. Powiedzmy, że wyjadę stąd już, myślmy w moim czasie, tak? Mam awizację o 5:15 mojego czasu, czyli już za mniej niż dobę. O 7 rano powiedzmy wyjadę mojego czasu stąd, jeżeli dobrze pójdzie. Zakładam, że otwierają o 5, o 6 rano, czyli o 7 rano mojego czasu wyjadę stąd. 1340 km. 14 godzin jazdy. Czyli 7 rano plus 14 to jest 9 wieczorem, bez stawania. Plus 8 godzin pauzy daje nam 9 plus 8, 5 rano. Więc jest na styk. No mam nadzieję wyjechać wcześniej niż o 7 rano. Zobaczymy. Ale to jest na styk. I wszystko zależy od tego, jak szybko tu mnie zdejmą. Mam nadzieję, że o 5 przyjdą. Od razu rampa. 5:30, czyli 6:30 mnie nie ma, to mi da coś tam ekstra. 1340 km, no może nie 14 godzin, może 13,5, bo na preriach jednak tą przeciętną 100 na godzinę się utrzyma, mimo tego, że będą światła miasteczka, nie? Zobaczymy. Na razie kawa, śniadanie w formie dwóch pomarańczy. I dzisiaj jest ten dzień. Nie piję nic, nie jem nic. Dopiero zacznę pić, znaczy nie, będę jadł jabłko, orzechy, kanapkę sobie może jeszcze jakąś zrobię przed jazdem, żeby mieć podczas jazdy, ale płynów jak najmniej, żeby nie chciało mi się siusiu, nie? Zacznę pić płyny tak 2-3 godziny przed końcem jazdy. To jest ładunek dla podwójnej obsady. Dzisiaj chyba polecę autostradą tu. Chociaż to na to samo wyjdzie, bo tu jest ciut krócej, a też się zasuwa. No. 1343 km. Dobrze, że tutaj spałem, bo tu jest spokojnie, cicho, tylko tak niedaleko są tory kolejowe i bocznica i w ogóle, ale aż tutaj czuć, jak trzęsie ziemia, nie? <laughs> Od pociągu. Tutaj też jest jakieś wysypisko śmieci. <clears throat> Czy park? Nie wiem. Park zbudowany na wysypisku śmieci.
Co chciałem powiedzieć? A, no że dobrze tutaj spałem, bo było spokojniej, mimo tego, że trzęsło. Czasami delikatnie, tak drgało i było ciszej niż na truckstopie, no i spałem godzinę ekstra, bo tak to bym już musiał tutaj jechać, czy bym musiał wstać przed piątą, a tak to wstałem sobie po piątej. Wstałem 20 po piątej, a tak to bym musiał wstać o 20 po czwartej, zrobić kawę, przyjechać i tak dalej, nie? No, a teraz tylko czekam, aż przyjdą do roboty i od razu zasuwam z papierami. Tu będzie szybko. 5 palet. O, już jakiś miastowy przyjechał. Przypinać naczepy. Czyli dystrybucja oni przygotowali. Dobra, to znaczy, że zaraz coś się powinno zacząć dziać. Powinno. Dobra, jakieś dwa samochody przyjechały. Piąta, idę oddać papiery. Nic nie szkodzi pójść wcześniej. Awizacja jest na 5:30. Wpuścili mnie do okienka, ale jeszcze nikogo nie ma. Dobra, drzwi numer 11. Jest jedna osoba w biurze i jeden wózkowy. Że od razu drzwi 11. Może od razu zdejmie szybko, będzie fajnie. 6 rano, no mówię, do 7, żeby zdążyć, muszę wyjechać. Im wcześniej, tym będę miał, tym będzie lepiej. Także wciskamy on duty, pre-trip i and delivery. I podstawiamy się. 5 palet. Z tego co wiem, tu szybko zdejmują. Liczenia dużo nie będzie miał, bo każda paleta to jest jeden produkt tak naprawdę. Świetnie. Obawiałem się, że zaczną później, jest 15 po, już czerwone światło. Zdjęli. Idę po papiery i wynocha. To jest dobre w tej firmie też, że od razu dają papiery, nie czeka się nie wiadomo ile. Dobra, zamykam drzwi, założę pas. 6:30, czyli mam jeszcze pół godziny ekstra niż zakładałem. I teraz jazda non-stop, aż gdzieś tam dojadę. Przy Edmonton. Znaczy, aż gdzieś dojadę. 12 godzin, 13 godzin, zobaczymy. Założył pas czy nie? Tak, założył. <laughs> Dobra, sprawdzimy jeszcze, czy następny stop jest na pewno Edmonton.
Jest Edmonton, dobra, założę pas i spadam. No. Ta dostawa, znaczy następna dostawa, czas między tą dostawą a następną jest najgorszy. Bo resztę to się da zrobić. Także minimum 12 godzin non stop, maksimum 13 godzin, w zależności gdzie będzie parking, żeby stanąć. Później 8 godzin snu i jedziemy na rozładunek w Edmonton, 1340 km dalej. Non stop. Non stop. Flying J, na którym wczoraj tankowałem. W sumie nadłożyłem kilometrów trochę, bo on jest za klientem i się cofnąłem, nie? No ale dzisiaj nie muszę zjeżdżać. A teraz jakbym stanął, to bym sobie odjął te parę minut na tankowanie, nie? W sumie przyjechałem tutaj po prysznic, bo paliwo mogłem zatankować obok na flyingu, który był bliżej klienta. I w sumie tam też był prysznic, tylko tam nie było miejsca do parkowania całym zestawem, bo tam jest tylko miejsce dla taki Flying J w środku, znaczy w środku, blisko rozładunku. Tam są prysznice, ale nie ma, jest tylko parking dla samych ciągników. Nie wjedziesz tam z naczepą, więc... Dobra, nieważne. Co jest ważne, że już jestem za obwodnicą. Zaraz skoczę na autostradę i będę cały czas pruł. Siódma rano, za 10 siódma. Mogę jechać jeszcze do 7:30 wieczorem, nie? Będzie 13 godzin, ale mówię, to będzie zależało, gdzie tam będzie miejsce, żeby stanąć, gdzie tam dojadę. 2 godziny jazdy za mną, idzie dobrze. Jeśli nic nie schrzani na drodze, to będę miał godzinę zapasu, to sobie stanę na obiad może. Zobaczę. To jest miejscowość Neepawa. Na szlaku 16. Yellowhead Trail, oni to na to tak mówią. Który idzie aż do Gór Skalistych, tak jest. Widzicie te słupy pary? To para, nie dym. To znaczy, że dzisiaj na preriach nie ma wiatru. To znaczy, że dzisiaj się jedzie się przyjemnie. 4 godziny minęły, prawie że, a ja jadę dalej. <laughs> Ostatnia dolina w Manitobie. Wjedziemy na górę i wjedziemy do Saskatchewan.
Cały czas bez wiatru, elegancko. Teraz wieje, bo jadę szybko. 120. Dobrze idzie. Szybko czas mija. Póki co. 6,5 godziny jazdy. Można powiedzieć półmetek, a nawet mniej, więcej niż półmetek, bo wątpię, żebym całe 13 godzin wyjechał. To już jest miejscowość Dafoe. Saskatchewan. O, pociąg mnie teraz zatrzyma. To skoczę coś sobie wziąć, ale to kurczę, no nie wiem, parę minut. Ale skoczę do lodówki i coś sobie przekąszę. Dużo czasu nie mam, bo już widzę koniec pociągu. Poszedł. Wziąłem sobie trochę sera. Haha! Wymuszona pauza. Dwuminutowa. <laughs> 8 godzin jazdy non stop. Miejscowość Saskatoon. Dalej jadę. Zostało jeszcze 5. Jeszcze 5. Godzina 14:35, a zacząłem o 6:30. Jakoś tak wyjechałem, nie? W ogóle jakoś tak nie czuję tego. Jak się nastawiłem psychicznie, tak dobrze idzie, nie? Że cały czas do przodu, do przodu. I teraz tak, z tego względu, że minąłem Saskatoon, do granicy z Albertem mam 2,5 godzinki. No i później za granicą następne 2,5 godzinki, no ale do klienta ci nie dojadę. Może dojadę na Flying J'a w Edmonton, ale nie mam takiej potrzeby. I widzę, że teraz już jestem bliżej celu niż byłem rano. Jest ładna pogoda, jest 500 km, do celu mam 5 godzin. Widzę, że mam zapasu półtorej godziny, no powiedzmy godzinę. Czyli mogę stanąć sobie na pół godziny pauzy, żeby zjeść, rozprostować kości i ten. Już teraz już widzę, że to dobrze wygląda, że raczej nie będzie poślizgu i mam jeszcze zapas czasu, nawet jak sobie zrobię pauzę, więc no zaraz stanę gdzieś i będę sobie odpocznę od jazdy. Chociaż mógłbym dalej ciągnąć, nie? To wtedy zamiast pauzy 8-godzinnej bym sobie zrobił 8,5-9 godzin, nie? Ale mówię, wygląda to dobrze, stanę i można powiedzieć, że najgorszy moment trasy między dwoma rozładunkami będzie za mną. Także zrobię sobie przerwę pół godziny w miejscowości Radisson. Też postać Nowej Francji. Należy się człowiekowi odpoczynek. Tak jakby kolor zmienił. Sól. Wyczyściłem. Chociaż widział, czy chłodnia działa, czy nie. W słońcu to nawet nie wiadomo, czy jest jakiś błąd, czy nie. Idealnie. Pół godzinki pauzy, tak żeby mi w Kanadzie odjęło pół godzinki, nie? Ja jeszcze dzisiaj 3 godziny jadę. Stanę na jakiejś resterii przed Edmontonem. Do celu 450 km, czyli 4,5 godziny powiedzmy. Czwarta po południu plus 4,5. 8:30 plus 8. 4:30, czyli druga 20. Cały czas mam 45 minut przewagi. Okej, wszystko dobrze, wszystko fajnie.
Excuse-moi, là, mais au lieu d'aller à l'hôpital, t'as décidé
Jestem na charakterystyczne miejsce North Battleford. To już jest końcówka Saskatchewan. 130 km do Lloydminster, granicy Saskatchewan i Alberty. No i gdzieś za Lloydminster będę się kotwiczył, nie? Kąpałem się wczoraj przed rozładunkiem. Nie chce mi się zjeżdżać na transtop, a jutro i tak będę miał cały dzień. Dzisiaj było zasuwanie, będzie 8 godzin snu, później rozładunek w Edmonton, który zajmie max 40 minut, tam też mam 7 palet i później 2,5 godzinki na dół do Calgary i tam zatankuję znowu do pełna, wykąpię się i następny rozładunek jutro wieczorem, więc dzisiaj dałem czadu, a jutro już będzie na luzie. No i w piątek też trzeba będzie dać czadu, ale w piątek będę miał więcej czasu między rozładunkami i mniejszy dystans i będę lekki, więc będę mógł śmigać przez góry skaliste. Bo będę miał około 24 godziny między rozładunkami i jakieś 900 km do przejechania. Także to jest... I mówię, nie stracę dużo czasu na podjazdy pod górki, bo będę lekki, bo już większość ładunku zdejmę. Zostanie mi tylko 5 palet w piątek rano do ciągnięcia za plecami. Dobra. Kierunek Lloydminster. Czyli prawy pas.
North Saskatchewan River. Do Zatoki Hudsona. Wcześniej autostrada transkontynentalna dla ludności. I mam ostatnie miasto dzisiaj na moim szlaku. Miasto Lloydminster na granicy Alberty i Saskatchewan. To jest miasto bliźniacze. Jak dobrze pójdzie, to będę tylko 50 km od dostawy na rest area. A jak nie, to będę musiał stanąć godzinę wcześniej. Ale widać, że znaczy na razie wygląda to bardzo dobrze. Także wstanę sobie za 15 czwarta, tylko zrobię kawę i jadę na rozładunek i na rozładunku zjem śniadanie. Jak tylko stanę, to umyć się, zrobić papiery. Chociaż nic się nie ma co robić, bo nie tankowałem paliwa, nie ma nic, więc tylko umyć się, obejrzeć wiadomości i lulu. Dzień dobiega końca. Za 12 km parkuję się. No powiem wam, że jest to trochę pracy. <laughs> Z taką krótką przerwą. Dawno tak nie jechałem. Znaczy pół godzinki sobie zawsze robiłem pauzy w Stanach, nie? Ale jak jadę przez Kanadę, to przeważnie robię godzinę pauzy, później gdzieś tam pół. Tak, siadłem na konia o 6:30, tak o 20:00 z niego zejdę. W tym pół godziny pauzy. No ale dobra. O 20:00 skończę, 8 godzin, czwarta rano. Będę miał pół godziny podjazdu, 4:30, 4:40. Odjąć 2 godziny na czas lokalny, 2:40, awizacja 3:15, więc wyjdzie idealnie. No ale mówię, jest to trochę roboty. 770, 780 mil dzisiaj. Prawie 13 godzin. Także to jest oranie. <laughs> Ale nawet nie wiem, kiedy to minęło. Dopiero później zaczęło mi się dłużyć, nie? Po tej przerwie. Zadziwiające.
J'ai posé la même question à Maxime.
Proszę bardzo, rest area.
Les gens qui te voient moins souvent ici de ce côté-ci de la province de Québec.
Daleko autostrady. W miarę. Do celu 55 km. Za dokładnie 8 godzin i parę minut na przegląd odjazd. Proszę Państwa. No, dzisiaj przeciętna ile? 61,5 mili na godzinę. Można powiedzieć, że w normie.
Dobra, tyle na dziś.